No siema, jestem tutaj, żeby omówić kolejny odcineczek Boruto, który naprawdę zaskoczył mnie swoim klimacikiem. Może i scenariusz nie był jakiś specjalnie skomplikowany, ale był to naprawdę dobry pomysł, który też został bardzo dobrze wykonany. Można też przy okazji ponarzekać na dziecinną mentalność małego blondasa, tak więc jak dla mnie idealnie. Na samym początku właśnie wracamy sobie do tych obaw i nieufności. Tym razem jest to Iwabe, który bardzo słusznie zauważa, że gruby traci nad sobą panowanie, atakuje wtedy każdego, nikt nie może go kontrolować, więc jakoś nie za bardzo mu ufa. Czy w jego uwadze cokolwiek było błędne albo było kłamstwem? Bo nie wydaje mi się. Gruby po prostu powinien dla bezpieczeństwa innych zostać odseparowany od ludzi, szczególnie w nocy. Jeżeli nie potrafi nad sobą panować, no to sorry, ale czemu ludzie, którzy kompletnie go nie znają, dodatkowo chłop właśnie wyszedł z więzienia i był ich śmiertelnym wrogiem, który chciał ich po prostu zabić, teraz mają obok niego na spokojnie sobie spać. I teraz popatrzmy, co mówi Boruto. Coś w stylu, nie no Iwabe, Kagura mu ufa, ty też mu zaufaj, ja tutaj go pilnuję, on nie jest taki zły, zresztą to nam pomogli, Boże. I potem cały temat znika i to jest takie straszne, że tu znowu jak zwykle wychodzi na to, że Boruto ma rację, że trzeba tu każdego ukochać, bo tak naprawdę jeżeli on tak powie i on temu komuś ufa i na pewno przez przypadek nie straci kontroli i nikomu nie zrobi krzywdy. To już koniec dyskusji, bo Boruto powiedział, że trzeba mu zaufać. Ogólnie w tych odcinkach mangowych wydaje mi się, że Boruto już taki bardziej dorosły był, szczególnie w tej walce z Ishkim i chyba o tym już wspominałem jakiś odcinek, dwa odcinki temu, a tutaj w kanonach znowu zrobili z niego takiego debila, takiego dzieciaczka, który myśli bardzo naiwnie i tak jak wcześniej mówiłem, najprawdopodobniej przygotowują nas do jakiegoś arku, w którym właśnie ta jego naiwność zostanie zweryfikowana. Mam nadzieję, że bardzo, bardzo mocno i nie będzie taki sam jak ojciec, który wierzy we wszystko, we wszystkich, co by nie zrobili, jak by nie zrobili i kim by nie byli. A na samym końcu wychodzi, że miał rację, co kłóci się już z każdą logiką, nie tylko już tego prawdziwego świata, ale nawet tego uniwersum, więc właśnie nie denerwuje mnie to aż tak tylko dlatego, bo wiem, że do czegoś nas przygotowują, ale mogliby już przestać. Dobra, także przejdźmy sobie do tej najciekawszej części odcinka, czyli brutalnego zabójstwa na kapitanie statku. I muszę wam przyznać, że zdziwiło mnie to, że kanony potrafią posunąć się tak bardzo daleko. Na samym początku widzieliśmy śmierć dziecka, czyli syna jakiegoś przywódcy kraju, który zginął w zamachu klanu Funato, a teraz tak po prostu miły dziadek sobie ginie przez zarżnięcie go toporem. Podoba mi się ta śmiałość i naprawdę coraz większa dojrzałość tej serii, tylko właśnie, że ten główny bohater powinien sobie do tego wszystkiego dorosnąć. I tak jak mówiłem, niech zrobi to jak najszybciej, bo nie da się go słuchać. Na szczęście mamy Kawakiego, o którym sobie dużo powiemy, tak więc o wszystko oczywiście zostaje oskarżony Gruby, bo to właśnie jego broń została wykorzystana do zabójstwa. Przynajmniej dobrze, że w tej sytuacji nie doszło do tego, że Boruto i Kagura wstawili się za nim, że na pewno on nie zabił, on jest niewinny, musimy mu zaufać, tylko bardziej na tej podstawie jeszcze nie jesteśmy pewni. To jest takie zbyt oczywiste, to jest bardzo mało prawdopodobne, chociaż wiemy, że gdy on traci nad sobą kontrolę, to potem niczego nie pamięta. Tak więc tutaj myślę leżał taki duży problem, którego nawet Boruto i Kagura nie mogli swoją naiwnością ominąć. Tak więc bardzo dobrze ktoś go przypilnował, a cała reszta poszła na poszukiwania właśnie tego zabójcy gdzieś, gdzieś tam na statku. I szczerze tutaj poczułem się troszeczkę jak w jakimś Scooby-Doo, A tę bajkę naprawdę bardzo, bardzo lubiłem i ten cały klimacik mrocznego statku, jakieś ciemne korytarze i takie tajemnicze morderstwo, z którym naprawdę nie do końca wszystko było wiadomo. Na szczęście okazało się, że ten gościu nie jest aż tak mądry, jak mu się wydaje, a już na pewno nie tak ogarnięty jak Kawaki, który od razu skojarzył, że plotki, które się rozsiewają po statku, idą troszeczkę za szybko. Dosłownie przed chwilą się tego dowiedzieli, a wszyscy już wiedzą, kogo i kto prawdopodobnie zabił. Przed tym mamy jeszcze krótką rozmowę Metala Lee i tej typiarki o imieniu Hibi Ichigo. Mam nadzieję, że nie przekręciłem i bardzo dobrze, że takie coś widzimy. Może i dla niektórych takie coś, taka minuta, dwie jest totalnie bezużyteczna, ale w końcu ten Lee się odzywa i w końcu możemy popatrzeć na tą typiarkę przez inny pryzmat niż tylko pomyłkowego byłego mistrza miecza, więc może i nic wielkiego tam nie było, ale dobrze, że Metal Lee czy Iwabe odgrywają tutaj jakąkolwiek rolę. To jest jakiś rozwój tych postaci i bardzo dobrze. Tak więc wróćmy sobie do Kawakiego, który został takim Sherlock Holmesem i zbejtował prawdopodobnego świadka zdarzenia, żeby się odsłonił, i cieszy mnie to, że troszeczkę przynajmniej nad tym pomyślano, bo jestem przekonany o tym, że jeszcze rok, 2 lata temu, jeżeli taki kanon by się pojawił, no to odkryliby go jakoś przypadkowo przy takiej najmniejszej linii oporu, bo szybko trzeba było jakiś scenariusz wymyślić, żeby te kanony sobie dalej szły, a tutaj naprawdę czuję, że ktoś się postarał. Ktoś naprawdę chciał, żeby to dobrze wyszło. Na dodatek jest tu fajnie zachowany charakter Kawakiego, więc ode mnie bardzo duży plus, spodobało mi się to. Tak więc chłop został przyłapany, chociaż jego plan był pełny dziur, to tutaj uznać możemy, że jest po prostu debilem i tak się zachowuje, ale jedno jest tutaj całkiem ciekawe, bo gościu postanawia poświęcić się dla klanu Funato tylko po to, żeby spowolnić ekipę Boruto i wysadził się, niszcząc silnik. I teraz w tej chwili ja mam nadzieję, że to nie jest poświęcenie typu jestem łysym debilem, ten klan nie ma większego znaczenia, ale poświęciłem swoje życie, tylko naprawdę zrobił to dlatego, bo Funato ma jakieś większe ideały, nie tylko panowanie nad wyspą, ale ich przekonania naprawdę do czegoś dążą i reprezentują tych ludzi, dlatego właśnie chciał się poświęcić i dlatego Boruto właśnie wspomniał, że coś musi w tym być, że on dla tego klanu Funato był w stanie poświęcić swoje życie. Druga opcja, która mniej mi się podoba, ale nadal by była spójna z logiką, to to, że był pewien, że po prostu już jest trupem, że jeżeli Konoha go złapie, to albo oni go zabiją, albo ludzie z Funato. Więc koniec końców chciał po prostu coś zrobić. Tak więc po tym mam nadzieję, że to nie odejdzie sobie na dalszy plan, że to po prostu jest stary, rudy dziad, jego dwóch synów, przyrodnich czy nieprzyrodnich, a ich ideały to zniszczenie kraju i panowanie nad morzem. Jak tak, to mech, jak nie, to bardzo fajnie. Na samym końcu mamy jeszcze Mitsukiego, który kolejny raz powiedzmy, że zauważa i powiedział do niego, że jest całkiem ciekawy. Ogólnie na jego miejscu wolałbym naprawdę Kawakiego, bo jest wiele ciekawszą osobą, nie jest osobą naiwną. Troszeczkę już swojego przeżył, ma głowę na karku, jest bardzo silny. Jego wybory nie są oczywiste, są jakoś uargumentowane, więc jeżeli miałby już do kogoś simpować, no to właśnie tutaj znalazłeś tę odpowiednią osobę. Ale ogólnie to jestem ciekawy, czy to znowu ma jakieś większe znaczenie, że Mitsuki tak zauważa Kawakiego, czy to jest po prostu taki dodatek, który nie będzie miał później żadnego znaczenia. Mam nadzieję, że jakieś będzie miało, bo ja właśnie lubię takie małe rzeczy, z których później coś nowego, innego wychodzi. Wtedy odcinek się kończy i tak jak mówiłem, bardzo mi się podobał, ocenę sobie zobaczycie na ekranie. Mam nadzieję, że zobaczymy więcej takich pojedynczych odcinków oparte na jednej historii, które są bardzo ciekawe, bo jak widać można zrobić coś związanego z kanonicznym arkiem, tak żeby to była przerwa od akcji, a jednocześnie żeby to było ciekawe. Tylko właśnie wydaje mi się, że osoba, która pisze do tego scenariusz, musi mieć pomysł i naprawdę, i naprawdę chcieć. Bo jakieś 70-80% kanonów na przestrzeni tych 5 lat, wydaje mi się, że tym scenarzystom naprawdę Niezbyt się chciało, nie uważali robienia tych odcinków za coś ambitnego i robili jakieś family friendly odcinki. Teraz seria sobie naprawdę dojrzała, może po tych latach narzekań w końcu coś tam ruszyło, w końcu coś tam do nich doszło, że te kanony mają naprawdę zszarganą opinię, albo jest to taki wyjątek. Zobaczymy, jak to będzie. My widzimy się najprawdopodobniej na następny dzień. Zostawcie coś po sobie, do następnego i cześć.